Cześć, Mariusz Łowicki, Ścigacz kropka p l. Dziś bierzemy na warsztat opony sportowe. Będziemy chcieli przekazać Wam troszeczkę informacji na temat tego, dlaczego warto wybierać dobre opony do motocykli sportowych, jak jest to ważne w kontekście parametrów motocykli, parametrów samych opon, jak również jak te opony współdziałają z nowoczesnymi motocyklami wyposażonymi na przykład w kontrolę trakcji. Za nami kilka sesji na torze Poznań, na nowej R jeden, obutej w Bridgestone S dwadzieścia EVO. I te kilka sesji były znakomitą ilustracją tego, jaki potencjał drzemie we współczesnych oponach sportowych. Przyjeżdżając na takie miejsce jak Tor Poznań, nie musicie wydawać pieniędzy na opony wyścigowe, ponieważ po pierwsze niewiele osób jest w stanie wykorzystać ich pełny potencjał, po drugie mają one niską trwałość. Tymczasem dobra opona sportowa, taka jak ta, na której my dzisiaj tutaj jeździliśmy, zapewnia niewiarygodną przyczepność zarówno na hamowaniu, jak i na przyspieszeniu i jest to fajna ilustracja tego, jak ogromny postęp dokonał się w oponach sportowych w ostatniej dekadzie. Myślę, że te opony, które, które w tym momencie mamy na motocyklu, swoją przyczepnością porównywalne są z oponami wyczynowymi, które zawodnicy zakładali na swoje motocykle jeszcze dziesięć lat temu.